Biuro Obsługi Turystycznej w tamtym kierunku strzałka, a tutaj jest wejście główne i można zobaczyć, co tu jest. Rowerek ładny tu stoi. I tu UNESCO pisze. Światowe dziedzictwo. Wieliczka i Bochnia. Królewskie Kopalnie Soli w Wieliczce i Bochni wpisane na listę Światowego Dziedzictwa w roku 1978-2013. Lista Światowego Dziedzictwa gromadzi dobra, które charakteryzuje wyjątkowa uniwersalna wartość, na tyle wyjątkowa, że przekracza granice państwowe i ma powszechne znaczenie dla obecnych i przyszłych pokoleń ludzkości. Owa wartość determinuje konieczność nieustannej ochrony tego dziedzictwa przez całą międzynarodową społeczność. Królewskie kopalnie soli w Wieliczce i Bochni dokumentują kulturę materialną i duchową europejskich górników jako zabytek. Odzwierciedlają wszystkie historyczne etapy rozwoju techniki górniczej od XIII do XX wieku. Chodniki, podziemne komory i ich wyposażenie oraz zachowane urządzenia i narzędzia dokumentują dawne systemy eksploatacji złóż soli kamiennej, odwodnienia, oświetlenia oraz wentylacji kopalni. Ukazują w kontekście historycznym zmagania ludzi z naturą, którą reprezentuje górotwór solonośny. No i tu jest jeszcze w innym języku, to nie umiemy tego czytać, bośmy nie chcieli się tego uczyć. I jeszcze niżej jest decyzja w sprawie wpisu na listę Światowego Dziedzictwa Kopalnia Soli w Bochni zapadła 23 czerwca 2013 roku na 37. sesji Komitetu Światowego Dziedzictwa UNESCO w Phnom Penh w Kambodży. I tu jeszcze też w innym języku i jest jeszcze kopalnia soli Bochnia takim stylowym językiem i taki znaczek tutaj jeszcze też jest to. I tu jest obiekt chroniony przez Securitasa. Tu jest wejście główne i zapalenie tytoniu zabronione na terenie całego obiektu. Związek Zawodowy Górników w Polsce przy kopalni soli Bochnia. Zapraszamy do członkostwa. I jeszcze tu są następne tabliczki. Kopalnia soli Bochnia. Zabudowa przy szybie Trinitatis stacji do kondensacyjnego osuszania powietrza wlotowego do wyrobisk dołowych kopalni soli Bochnia. Wartość przedsięwzięcia 7 887 375 zł. Pożyczka, dotacja NFOŚiGW 6 298 800 zł. Dofinansowano ze środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. I następna tabliczka nam mówi też, że uszczelnienie rejonu szybu Wielki w kopalni soli Bochnia dofinansowano ze środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. I następna tabliczka jest Ochrona powierzchni ziemi w rejonie Bochni poprzez zabezpieczenie szybu Trinitatis oraz zabytkowych wyrobisk centralnej części kopalni soli Bochnia. Dofinansowana ze środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. No i tyle tu jest tych tabliczek, a jeszcze tam są następne. Dalej to musimy to wejść, bo tak tamtędy wejściem. Zobaczymy, to są flagi na Polska i górnicza jest czarna i taka zielona. Przejdziemy, no żebyśmy się tutaj nie zderzyli z bramą. Kiedyś tutaj pan wyszedł, że opuścić obiekt, a dzisiaj jednak już odpuścił się, może poszedł na obchód. I tu patrzymy dalej, co tu jest ciekawego. Tu jest brama otwarta, ale szlabany są jeszcze migającym światełkiem. Szyb tutaj widać. I tutaj te rury to tutaj były. Maszyna parowa tu jest i tędy para już po pracy wychodziła przez te rury. Kominy parowe takie zwane. I tutaj też jest kopalnia soli Bochnia napisane. I tam jest też jeszcze taka tabliczka zabytkowa, że tam podobno jest coś trochę błędnie napisane, no ale szyb Kampi zgłębiono w wieku tam. Co trochę źle to czytać, bo to jest tak trochę słabo wyraźnie jest. A idziemy dalej, jak to tam wygląda. Tu jeszcze komin został, to była taka kotłownia, która paliła węgiel i parę dostarczała pod ciśnieniem do napędu tej maszyny parowej, która tutaj w tym budynku się znajduje. I tam jest tylko wejście, tylko z przewodnikiem, to jest plan miasta. Jakby się ktoś zgubił, parking dla rowerów jest. Ogródek pod kominem. Tam są maszyny takie, które różne to. Biuro obsługi turystycznej, tu jest taka tablica wielka, wejście. No i tu różne tutaj są informacje, które tutaj jeszcze tu jest jeden taki 100 pomników historii, 100 lat niepodległości. Kopalnia soli Bochnia, w stulecie odzyskania niepodległości przez Polskę Andrzej Duda, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej. O, i tu można zobaczyć, co tam się dzieje. Zobaczyć tą maszynę parową jeszcze. Wejście tylko z przewodnikiem. O, ale otwarte jest.
To można tylko otworzyć i popatrzeć tutaj, jak maszyna parowa. Ona tam się obraca siłą silników elektrycznych, tak żeby pokazać, jak ona tam się obraca, to można na innych filmach to zobaczyć. A wejść tu można tylko z przewodnikiem, jak tutaj nam mówi. Także nie będziemy wchodzić, żeby nam tutaj nic nie było, to ciekawego się działo. Wejście z przewodnikiem tylko.
We don't speak Polish.
I tu jest taka bryła soli. Zakaz wspinania się na eksponat. Nie wolno wchodzić tutaj. A jeszcze tu zobaczę. A ja tu przejdę sobie, zobaczę, co tu jest. Szyb Kambi, 343 metry nad poziomem morza. Stop wejście tylko z przewodnikiem. Na szybie obowiązuje zakaz nagrywania, fotografowania, zakaz palenia wyrobów tytoniowych, papierosów elektronicznych. I tam taka jest ta maszyna, która tam to obsługuje właśnie zjazd i wyjazd do kopalni. I tu jest biuro turystyczne, które tutaj to organizuje. No i wycieczki tutaj, które dalej. I to by było na tyle.